Siemanko widzowie, kanał Bat Show i świeżo upieczone zestawienie. Nie wiem, cześć, kurde, od czego tu zacząć?
Siemano.
Jeden, dwóch, czyli dwóch na jednego widzowie. Siemanko panowie, co tu się wydarzyło, że urodził nam się jakiś extra fight?
No, doszliśmy do wniosku, że jeżeli Diskret ma swoich ochroniarzy, a tutaj do kryształa się sadzą, no to my tu mamy też kryształa ochroniarzy, tak? Więc jeżeli jakiś problem, no to my też wskakujemy do ringu i nie, rozwiążemy go, nie ma problemu.
I padła właśnie taka propozycja, że 2 na 1 przyjąłem to i powiedziałem chłopakom, że jeżeli w 10 sekund nie padną, to dostają ten łańcuch w ramach wygranych. Także jest takie extra fight za tydzień, tak, na pół, obojętnie jak tam chcecie, jak się podzielicie. 10 sekund mam na to, żeby wygrać z dwójką chłopaków, a jak nie, to oddaję łańcuch.
Dobra, to jakbyś zdradził widzom przybliżona wartość takiego cudeńka?
No, ma ponad 200 gram, także no troszeczkę, teraz złoto idzie w górę, więc troszeczkę pieniążków będzie. Na pewno więcej niż się zarabia.
No i co wy panowie, na to tutaj drugi z ochroniarzy, rozumiem, ten większy, szerszy w barach ochroniarz.
My we dwóch, two for you, two for you.
My we dwóch jesteśmy. Ja powiem tak, była akcja, jest reakcja.
Ale to ty go połknąłeś wcześniej, tak? Że...
Znaczy...
Lubimy sobie podjeść, on mi podjada. Kanapki mi zawsze ze szkoły zabierał, ale i tak się zaprzyjaźniliśmy, nie?
Ale spokojnie, do walki trochę zejdę, żeby miał szansę, nie, chłopak?
Ja dobiję trochę więcej, bo teraz drwal wyszedł, także trochę dobiję, nie?
A to razem się umówimy.
Ja też myślę, że wejdę trochę na teścia, to trochę podciągnę tak z 10 kilo do przodu, więc będzie
To razem.
Tak, bo pomimo tej dysproporcji, że was jest dwóch, a ty jeden, to limit wagowy musi być zachowany.
okej, nie? Tak, ale dam...
Wy we dwóch możecie...
My we dwóch mamy
Tak, tyle co.
Tyle co ty sam.
waga, wzrost, także wiesz, tutaj wszystko jest teraz proporcja, nie?
Formuła dogadana już panowie? Dogadaliście formułę?
Tak, myślę, że tu już się dogadaliśmy, boks na małe rękawice, zrobię styl skorpiona na chłopaków w ten sposób i będzie wygrana, nie? 10 sekund.
10 sekund to jest dla nas szybki pieniądz. Myślę, że w 10 sekund nikt więcej nie zarobi niż <laughs> i 10 sekund nie, także
On pobiegnie w prawo, ja w lewo i 10 sekund minie.
A dobra, bo ja trochę się zmieniałem. Ja myślałem, że opcja jest taka, że walczycie normalną walkę, ale jak się uwiniecie w 10 sekund, zgarniacie kajdan. Czyli walka ma trwać 10 sekund.
Nawet nie uciekną. To ja jestem gepardem na tym safari, także spokojnie.
Czyli mamy jedną rundę 10 sekund.
Dogonię tą padlinę.
10 sekund jedna runda. To jest szybkie rozwiązanie. To będzie ring 1 na 1.
Wydaje mi się, że więcej nawet nie potrzeba, nie? No spokojnie, zakończy się przed czasem.
To będzie, mówię, to jest szybki pieniądz dla nas, więc my nawet się nie protestowaliśmy, bierzemy to.
To znaczy, żeby to sprostować, runda będzie trwała 2-3 minuty, w zależności jak tutaj zaraz dogramy z włodarzami, ale tak sobie powiedzieliśmy, że 10 sekund mają na to, żeby przetrwać.
No właśnie, bo jest rozbieżność, bo każdy inaczej zrozumiał.
Że nie. Nie. Runda będzie trwała tam 2-3 minuty.
O, się chłopaki, ale żeście się wkopali.
Nie, spokojnie, będzie dobrze, tylko ja im powiedziałem,
Ale 10 sekund i odklepujemy, tak?
No.
No i daj nam pokaż.
A.
To jest nasze.
Nie ma takiej
Nasze
To jest na...
opcji.
tu.
To jest moje i nie zdejmuję, będziecie musieli mi maczetą łeb.
Ewentualnie damy mu w prezencie, jak przegra, zamiankę zrobimy, już nie, już.
W zamiankę, no,
Nie, to jeszcze kolczyk byś mu dorzucił.
Oni nic nie wiedzą, bo to jest akurat jest z temu, nie?
żeby nie został bez niczego.
Oni mają złoto prawdziwe, a ja mam z temu, ale cicho.
Ale się nie pytają czemu.
No oczywiście.
Temu my z tamtemu, my i tamtemu damy to, temu damy i tamtemu.
No dobra, to widzę, panowie, musicie jeszcze dogadać tą walkę, bo troszkę jest rozbieżność. Wy nie wiecie, w co się wkopaliście.
Zdradzę tajemnicę. Generalnie nigdy nie boksowałem ani nie walczę. Mam troszeczkę problemy w domu i chłopacy za tydzień będą wyglądać tak.
Taka jest prawda, ja tutaj prawdę powiem.
Prawda jest taka, bo...
I co, jak ci się podoba taki makijaż?
Nie, my chcemy sprostować, bo jak wychodziliśmy z konferencji, z wywiadu tutaj, no to złapaliśmy go, parę szybkich i...
Nie, słuchaj tego. Tak, złapaliśmy go tutaj na zewnątrz. I pokaż, jak wyglądasz.
A teraz ty powiedzieć.
Ale uwinęliście się w 10 sekund, czy było tak?
No troszeczkę dłużej, dlatego
A, czyli teraz podpodajesz rekord.
On go przeskoczył, ja go obszedłem i zobacz, jak wygląda.
zganiam. Dobra, wyszło na jaw, zganiam na żonę, ale no chłopacy próbowali mnie dopaść, ale nie dopadli oczywiście, nie? Tam próbowali coś tam zadać, jakieś ciosy, ale...
No słyszałem właśnie zakulisowo, że tam coś koło 14,5 sekundy, czyli muszą poprawić czas.
Tak? No, muszę poprawić czas, tak, tak.
Jutro nie będzie nic widział, a za tydzień to już tym bardziej, także wiecie.
Nie wiadomo, czy w ogóle wyjdzie do walki, także spokojnie.
No, także to jest jeszcze nic nie wiadomo, także pewnie...
Już chłopacy żyją nadzieją, marzeniami, ale co zrobić, no każdy, nie?
Żyją marzeniami. No każdy może marzyć, widzowie.
Sky is the limit, no ale...
Ja czuję złoto, złoto, pieniądz, pieniądz, pieniądz.
Czuję pieniądze, pieniądz, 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 pieniądz.
O, no, jakie...
A najbliższy Lombard jakiś tutaj?
No.
Byś zdradził nam?
Jesteś stąd może? Znasz Lombard jakiś?
W Drezdenku słyszałem, że mają taki ten,
Najbliższy.
Downtown, <laughs>
dobry kurs jest tam. Tam najlepszy kurs w Polsce ponoć.
To my jedziemy.
Przejedziemy się, przejedziemy się.
Gruby, jedziemy na McDonalda i do...
I od razu.
I widzisz, nawet nie wiedzą gdzie, jadą znowu w moje strony, czyli pchają się do paszczy lwa.
No patrzcie lwa, no.
Nas zabierze w gratisie.
Żeby was tam nie zostawił w gratisie do łańcucha.
Nie będziemy tracić pieniędzy, nie? Nie, będzie spokojnie, damy radę.
Fajnie się rozmawia, no ale no niestety, za tydzień tak już nie będzie, będzie sprawa załatwiona.
Dobra, panowie, pierwszy face to face, zapraszam. Face to face'ik po kolei. Spójrzcie sobie w oczy, nie stajemy na palcach. <laughs>
To będzie twoje, to będzie moje.
Wiesz jak będzie, nie? Tak, na skorpiona, styl skorpiona.
To będzie twoje, to będzie moje.
Oczywiście, to zostaje na mojej szyi, na moim karku.
Zapraszam, drugi. O, ale byk, ale byk, aż mnie
Wow.
Jesteś gotowy?
wypchnęło na ściankę, nie?
Powiem tobie, jak staniesz pod rynną i namokniesz, to tak z 30 kilo ważysz.
Ja cię trzymam. Ja cię trzymam. Jak coś, to jesteśmy we czterech, jesteśmy we czterech.
Powiem ci. No, jesteśmy razem.
Podnieś go trochę, żeby był face to face. No miało być face to face, a nie face to cycki.
Widzimy. Widzimy to, zapamiętajcie. Zapamiętajcie ich twarze, bo nie będą tak wyglądać.
Dobra, panowie, dzięki serdeczne. Widzimy się 29 listopada, Short Prime MMA 2. Dzięki za oglądanie. Cześć!